Witam Was ponownie na naszym kanale. Ostatnio, jak pamiętacie, szukaliśmy odpowiedzi na pytanie, kim był Jezus. Tej odpowiedzi szukaliśmy u osób, które żyły dwa tysiące lat temu, które poznały Jezusa osobiście. Tym razem chciałbym, abyśmy sami sobie zadali to pytanie. Kim jest dla mnie Jezus? Jaki aspekt naszego Boga? Jaki obraz Chrystusa mamy w naszych sercach? Te same pytanie zadano też uczniom pewnej amerykańskiej szkoły w stanie Pensylwania. Jest to szkoła chrześcijańska. Posłuchajmy tych odpowiedzi, aby były dla nas inspiracją, ale służyły też naszej zachęcie do tego, aby znaleźć tę odpowiedź. Kim jest dla mnie Jezus? Tak więc Ash odpowiedział, Jezus jest dla mnie wszystkim we wszystkim. Osobą czystą, bez grzechu, kimś, kogo można podziwiać, prawdziwym bohaterem oraz zesłanym przez Boga Synem Bożym. Becca odpowiedziała, że wciąż próbuje zrozumieć i poznać, kim był jest i jest Jezus. Według definicji Wikipedii Jezus Chrystus jest centralną postacią chrześcijaństwa i jest czczony przez większość kościołów chrześcijańskich jako Syn Boży i wcielenie Boga. Zgadza się z tą definicją. Ale dodała jeszcze tutaj, że dla mnie przede wszystkim Jezus jest przykładem i sposobem życia. Na przykładzie życia Jezusa staram się naśladować Go w akceptowaniu innych i czynieniu pokoju oraz kochaniu tych wszystkich, które określa się mianem wyrzutków. Brytan odpowiedziała, po pierwsze jest Synem Bożym, jest najlepszym przykładem tego, kim jest Bóg i do czego nas powołuje. Był nienaganny i czysty, mówiąc prościej, był doskonały. Okres jego nauczania na ziemi był krótki, ale wywarł olbrzymi wpływ. Jezus był rzeczywiście Bogiem, ale przyszedł w ciele też i się zmagał z tymi samymi pokusami i pragnieniami, jakie my wszyscy odczuwamy. Dla Joela Jezus jest przede wszystkim Bogiem oraz Zbawicielem i Nauczycielem. Służy jako ideał, do którego dążę w moim życiu. Tyler odpowiedział, Jezusa można opisać na wiele sposobów. Mógłbym powiedzieć, że jest moim osobistym Zbawicielem, Królem Królów oraz stuprocentowym człowiekiem i stuprocentowym Bogiem. To wszystko byłaby prawda, ale to nie jest pierwsza rzecz, która mi przychodzi na myśl, gdy myślę o Jezusie.
Dla mnie Jezus jest przede wszystkim Bogiem, który przyszedł na ziemię i umarł, aby nasze grzechy zostały odpuszczone. Paul odpowiedział, nie chcę używać tych wszystkich tradycyjnych form, aby go opisać. Jezus jest jedyną osobą, która patrzy na mnie z miłością, nawet wtedy, kiedy jestem pokryty największym brudem. On jest gotów wziąć mnie za rękę, nawet wtedy, gdy się od Niego odwrócę. Jezus jest kimś, kogo nie sposób opisać, ponieważ z niczym go nie można porównać. Troszczy się o mnie, kiedy jestem smutny, przygnębiony, samotny lub załamany. Kiedy stoję przed Nim, wszystkie moje ciemne sprawy są widoczne. On jest tym, który mnie nigdy nie opuszcza. Jest kimś więcej niż przyjacielem, kimś więcej niż ojcem. Jest moim wybawcą. Nie mogę pojąć Jego nieskończonej, pięknej i doskonałej miłości. Brandon odpowiedział: wierzę, że Jezus wzywa nas do miłości i to miłości bezwarunkowej. Wierzę, że Biblia mówi nam o życiu Jezusa, żebyśmy mogli spróbować Go naśladować, chociaż niemożliwe jest być tak doskonałym jak On. Biblia wpływa na moje życie, ponieważ jest Słowem Bożym. Powinniśmy tak żyć, jak ona nam mówi, i wykorzystywać ją, aby służyć innym i rozwijać lepszą relację z Panem. Kirsten odpowiedziała, że Jezus jest moim Zbawcą. Gdyby nie ostateczna ofiara Boga z Jego Syna, nie otrzymalibyśmy przebaczenia. Wiem, że jestem chroniona dzięki przyjęciu Go do swojego serca. Hope odpowiedziała, że Jezus jest moim najdroższym przyjacielem, ponieważ zawsze, kiedy Go wzywam, odpowiada. Maggie, dla niej Jezus jest bliskim przyjacielem, którego, choć nie widzę, to zawsze nade mną czuwa. Dla Amber Jezus jest przede wszystkim fundamentem, na którym można położyć swoją wiarę. Lindsay odpowiedziała, że dzięki przekazanej jej przez rodziców wierze doszła do przekonania, że Jezus jest Synem Bożym i jedyną drogą do zbawienia. Ale posłuchajmy dalej. Zawsze wierzyłam w Jezusa i to, co robi dla ludzkości dwa tysiące lat temu. Przyjęłam ten dar zbawienia. Sprawą, z którą najbardziej się zmagam, są moje osobiste relacje z Jezusem. Dorastałam w przekonaniu, że Bóg pragnie mieć osobistą relację z całym swoim ludem, co mogłam widzieć na przykładzie moich rodziców. Jednak z trudem przekłada się to na moją osobistą praktykę. Nie doszłam jeszcze do tego, jak przekształcić moją wiarę w uratowanie mnie od piekła, w coś, co przypomina prawdziwy związek. Tak więc, jakiej my byśmy udzielili odpowiedzi? Jakiego Jezusa poznaliśmy? Czy jako pasterza, jako wybawiciela, jako Pana, Króla Królów, jako pośrednika?
Jako tego, który jest oblubieńcem, który jest głową Kościoła. To wszystko jest oczywiście prawda. Ale ważne jest nie tylko to wiedzieć, ale też przeżyć. Mogliśmy poznać naszego Pana z różnej strony, ale wszystko nas to prowadzi do zrozumienia, że Jezus jest naszym Zbawicielem, który nas zbawił od naszych grzechów i który dał nam nowe życie. W pierwszym liście do Koryntian dwanaście sześć mamy takie wspaniałe słowa zapisane. Różne są też sposoby działania, lecz ten sam Bóg, który sprawia wszystko we wszystkich. Tak więc, mimo że mogliśmy z różnej strony poznać naszego Pana, ale nie poprzestawajmy na tym, ale zgłębiajmy Jego miłość, zgłębiajmy bogactwo Jego miłości i łaski dla nas. W pierwszym rozdziale Księgi Objawienia, w wierszu piątym czytamy: Tego, który nas kocha i który za cenę swojej krwi uwolnił nas od naszych grzechów, czyli naszemu Panu Jezusowi. Niech będzie chwała za to, że nas zbawił. Poznaj takiego Jezusa jako osobistego Pana, ale też przyjaciela. Dlatego, że Bóg chciałby mieć głęboką relację z Tobą. I do tego też Ciebie zachęcam. Do zobaczenia.
Jeśli interesują Cię rozważania biblijne i nie chcesz przegapić kolejnych odcinków, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek pod filmem.